Drzwi zatrzasnęły się za nimi z hukiem, jakby coś celowo chciało ich odciąć od świata zewnętrznego. W pierwszej chwili wszyscy wpatrywali się w miejsce, gdzie jeszcze przed chwilą było wejście, ale teraz znajdowała się tam jedynie gładka ściana.
No, pięknie, drzwi zniknęły.
Rzucił Zbychu z nerwowym uśmiechem.
Nie zniknęły.
Odparł Antek, a w jego głosie słychać było wyraźny niepokój.
Po prostu przestały istnieć, jakby <laughs> nigdy ich tu nie było. Co?
Zbychu podszedł do ściany, przesuwając po niej ręką.
Co jest grane?
Leon szybko zareagował. Skoro nie mamy wyjścia z tej strony, musimy iść dalej. Zbychu westchnął ciężko.
Gratulacje, panowie, oficjalnie jesteśmy więźniami.
Dodał z wymuszonym śmiechem.
Pamiętacie film Hostel? Może ktoś sobie z nas jaja robi? Na pewno nas nagrywają i obstawiają, kto przeżyje.
Zamknijcie się! Wybuchnął Janusz, odwracając się do nich.
To nam nie pomaga, ruszamy!
Zapanowało milczenie. Janusz, trzymając latarkę, ruszył pierwszy, a za nim podążyli pozostali. Korytarz był wąski i wilgotny, a powietrze miało ciężki, zatęchły odór. Ściany pokryte mchem wydawały się poruszać w świetle latarki, choć nikt z nich nie chciał tego głośno powiedzieć. Każdy krok odbijał się echem, które zdawało się dudnić gdzieś w oddali, jakby korytarz prowadził w nieskończoność.
Patrzcie, szczury!
Zawołał nagle Antek, wskazując na kilka gryzoni, które przebiegły przed nimi.
Jeśli mamy iść do przodu, to róbmy to szybciej. No i właśnie dlatego nas pewnie obserwują.
Dodał Zbychu, a jego głos drżał, choć starał się tego nie pokazać. Leon nie odpowiedział. Zamiast tego przyspieszył kroku, a pozostali podążyli za nim. Po kilkudziesięciu metrach ich oczom ukazał się podest. Na kamiennym podeście leżał złoty klucz. Niewielki, prosty, z uchwytem przypominającym narzędzie do dziurkowania skóry. Na trzonie wyryta była data tysiąc osiemset osiemdziesiąty siódmy. Obok klucza spoczywała stara, zżółkła kartka zapisana nierównym pismem, jakby ktoś pisał w pośpiechu piórem, które co chwila skrobało powierzchnię papieru. Leon podniósł klucz, czując jego chłód. Wydawał się zaskakująco ciężki. Patrząc na wyryte cyfry, miał wrażenie, że trzyma w rękach historię, coś, co czekało na nich od dawna. Bądź sprawiedliwy i doprowadź sprawę do końca. Przeczytał, gdy spojrzał na kartkę.
Co to niby ma znaczyć?
Zapytał Zbychu, marszcząc brwi. No nie wiem, odparł Leon, chowając klucz do kieszeni. Ale musimy to zabrać. Idąc dalej, dotarli do masywnych stalowych drzwi. Były zardzewiałe, wyglądały na stare, ale solidne.
Na środku znajdowało się koło do ich otwierania.
To jest wyjście.
Powiedział Antek, rzucając się do drzwi.
Musi być. Poczekaj.
Rzucił Leon, unosząc rękę. Nie wiemy, co jest za tymi drzwiami. To wygląda jak wejście do sejfu albo więzienia. Cokolwiek jest za nimi, może być pułapką.
Pułapką?
Prychnął Zbychu.
Leon, jesteś paranoikiem. Nie widzisz, że to jedyna droga?
Odparł Leon, mierząc go wzrokiem. To nie wygląda jak droga. Wygląda jak miejsce, które ma coś ukryć.
Nie obchodzi mnie, co jest ukryte.
Warknął Antek, chwytając za koło.
Chcę się stąd wydostać.
Leon pokręcił głową, ale nie próbował go powstrzymywać.
Rób co chcesz, ale to może być największy błąd, jaki popełniłeś.
Antek i Zbychu zaczęli kręcić kołem, które z każdym ruchem zgrzytało przeraźliwie. W końcu koło wyrwało się z mocowań, uderzając z hukiem o ścianę. Drzwi zaczęły drżeć, aż nagle runęły, przygniatając Antka. Krzyk Antka rozbrzmiał w korytarzu. Janusz i Zbychu rzucili się, by podnieść drzwi, podczas gdy Leon wciągnął Antka spod ciężkiej konstrukcji. Piasek zaczął wsypywać się przez otwór, zalewając korytarz.
Żyjesz?
Zapytał Leon, klękając obok Antka.
Mogę chodzić, o.
Wysapał Antek, próbując się podnieść.
Ale boli jak cholera.
Janusz i Zbychu pomogli mu wstać, a cała grupa ruszyła dalej. Po kilkunastu metrach korytarz skończył się solidną ścianą. Zbychu zamarł, a potem wpadł w panikę.
Panowie, utknęliśmy tutaj. To nasz koniec.
Krzyknął, rzucając się na ścianę. Zaczął walić w cegły, próbując je poruszyć, ale konstrukcja była zbyt solidna.
Uspokój się!
Krzyknął Leon. Oparł się o kamień, próbując złapać oddech. Gdy uniósł latarkę, dostrzegł coś na ścianie. Wyraźny napis, napisany jakby olejem, którego czarne smugi spływały w dół. Jedenasta jedenaście. Co to znaczy? Zapytał Janusz, podchodząc bliżej. Leon nie odpowiedział. Zamiast tego odwrócił się w stronę miejsca, gdzie wcześniej znajdowały się drzwi i ruszył z powrotem. Po powrocie Leon zauważył szczelinę w ścianie. Wyciągnął klucz i wsunął go do otworu. Przekręcił raz, usłyszeli dźwięk zapadek. Przekręcił ponownie. Drzwi otworzyły się z hukiem, wpuszczając chłodne powietrze nocy. Wszyscy wybiegli na zewnątrz. Antek padł na ziemię, oddychając ciężko.
<laughs> Nigdy więcej.
Wysapał, patrząc na Leona. Leon spojrzał na klucz, który wciąż trzymał w dłoni. Wyryta na nim data tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem wydawała się teraz pełna tajemnic.